To tam kogoś pominął z tą bramką.
To są sytuacje karygodne.
No, lecim, lecim chłopaki. Dawaj, dawaj!
Rzucaj!
Po co tam?
I uciekaj.
No i musi do tyłu teraz. No i teraz rzucaj, rzucaj!
Ach.
Rzucaj! No a tam, co?
Siostro, on wie, co ma robić.
To jest...
<laughs> Jak widać niespecjalnie.
Chwilami mi się wydaje, że właśnie nie wiedzą, co mają robić.
Trzeba im podpowiadać.
Jezus, jak ja grałem w piłkę, to też się strasznie bałem.
No już, już, dawaj Patryk, dawaj!
Kop, strzela, a tutaj się nie da tego, tego zrobić.
O!
Za daleko wypłynął, czy co? To już gwizdał?
Trener już każe mu cofać się też.
No dobra, i się wycofać, zdążysz się wycofać, nie? No wycofuj się, no dzieciak, na co czekasz? <laughs> No. No.
O co chodzi z tym odliczaniem? To jakaś bomba jest?
Jakie odliczanie?
Tam, nie, nie wiem też.
Też nie wiem.
szesnaście, piętnaście,
czternaście.
Ale to tak cały czas, więc nie bój
czternaście, trzy.
Mm.
się, nie wybuchnie. Potem dojdzie do zera i będzie trzydzieści znowu.
To jest, to jest czas rozgrywki. trzydzieści sekund mają na rozgrywkę.
Aha.
Aha.
Aha, <laughs> no.
Aha. O.
No widzisz.
Coś się nauczymy, nie?
<laughs> No.
<laughs> No tam na tablicy też tak jest właśnie.
No.
Aha, i to jest ten czas strzału, że to...
Ciekawe, czy
W tym czasie muszą się
Tak.
doskoczyłbym z tego basenu.
zmieścić, tak? Co?
Ciekawe, czy z tej trybuny doskoczyłbym do basenu.
No, rzucaj!
Dawaj!
No i co się dzieje? Chyba karny będzie, tak.
No dobrze. Tylko strzel, chłopak. No. Dawaj.
Rzut karny.
Co ty powiesz?
Ale co to takie ten tu musi przepływa, jak on ma rzut karny?
Brawo! <laughs> Bajko tłucze.
Powiem ci, siostro, że my chyba w złej trybunie siedzimy, nie?
Tak, tak.
To znaczy, wiesz co, to jest tak trochę pomieszane. Tu nasi też są tam z tyłu.
Jak, zaczą, jak zaczną nas bić.
<laughs> Nie, myślę, że nie. Nasi z tyłu też siedzą jeszcze.
Numer dwa. Aleksander Bajko zdobył siódmą bramkę dla zespołu C K S Orka Szczecin. Wynik spotkania trzynaście siedem.
Super, super, że się nie udało. <laughs>
Też brawo.
Brawo. <laughs> Za nieudaną akcję. Dawaj tam. No, ktoś tam chyba jest, no. Czemu ją puścił? Nie top tego dzieciaka. <laughs>
To już, to już emocje rzuciły tą piłką.
No, teraz to już będzie gol.
Nie, bo Patryk da radę.
Pomyli się.
No. <laughs> Nie pomylił się.
Nie, ten chłopak jest debeściak.
No, dobry.
Eryk Kalinowski, numer osiem. Zdobył czternastą bramkę dla zespołu Arkonii Szczecin. Wynik spotkania czternaście siedem.
Czyli co, on tylko bramki tam zdobywa.
No, głównie. No, walcz chłopaku. A nie wiem, czy zauważyłeś, jak nieraz jeden drugiego trzyma? Sędzia coś kwiśnie, a ten łapki do góry?
Tak, nie, to nie ja.
<laughs> Ja nic, to nie ja.
To, to wiesz. To jest z Barcelony wzorek.
<laughs> Dobrze, że tutaj się nie mogą przewracać i udawać fauli, nie?
Wszystko wzorce Barcelony, dokładnie.
<laughs> Się przewraca i faul udaje. No, dawaj, nie daj mu.
O Jezu, co tam się dzieje, Matko Boska.
Nie daj mu rzucić.
Ta, daj mi.
<laughs>
Ty, co tam się dzieje?
Puść go!
A bo oni są ratownicy, to on, on go ratował. Nie było karnego za to?
On go rata, ale idzie na karne krzesełko tamten.
No. Jakaś kara jednak jest.
Nie, nie idzie, nie, odpływa.
Mhm.
<laughs> Nie może zdecydować, czy ma iść, czy nie.
No nie. sto tysięcy
pięćdziesiąt sekund. Nie.
Czego?
postawiłem na orki.
Aha, przerwy.
Numer siedem. Norbert Neumann dosiądzie.
Ile postawiłeś? <laughs>
sto tysięcy postawiłem na oreczki, a to widzę szproteczki są.
A co tu?
Sardynki, plankton, rozwielitki.
No jakiś tak, tak zwany czas tu jest.
Tak.
Wcześniej tego nie, nie, nie korzystali.
Patryk, jak coś tłumaczy. Ale ostatnio byli na meczu wyjazdowym z Poznaniem i wygrali.
Tak?
I to tak ładnie wygrali, że to tak. Nie, oni z Arkonią nie mają szans. Nie.
W przyszłym roku, jak będą z Arkonią młodszą grać, oni już odpadną, bo pójdą już do tych starszaków i wtedy to w przyszłym roku to tak.
Oni... No ale w tym momencie i tak mają rewelacyjnie rozegrany mecz, sądząc po wynikach.
I tak są dużo lepsi. No. Dużo lepsi niż w tym pierwszym meczu. Rozegrali się trochę chociaż. No.
Dają radę, jeszcze bym im wszczepił tam do tych hełmów pastuchy elektryczne.
Tak. Ładnie strzelił, ładnie.
Żeby szybciej pływali.
<laughs>
O, i teraz my mamy piłeczkę i przyciskamy guzik tego prąd pieści i od razu się przypływa.
Ale do Szwecji to jednak promem.
Robert Majerski, numer dziesięć. Zdobył piętnastą bramkę dla zespołu Arkonii Szczecin. Wynik spotkania piętnaście siedem.
Och.
Chytrze, ale...
Ale nie do końca. No rzucaj, na co się tak zastanawiasz godzinę czasu.
Gra na czas.
No. No ty, ty, ty możesz do piątka zabrać. No, ho, ten cię dorwał.
Ojej, ojej.
No i dobrze. <laughs> No dawaj, dawaj. Dawaj.
No tak szybko, chytrze.
No już ty. Puść mi go, no.
No. Cholera, nie zdążył.
A to w tych trzydziestu sekundach nie strzelą bramki, to już się nie liczy.
Nie, rzut, rzut musi być, no. Rzut.
Ale od jednego do drugiego? Tylko? Czy rzut na bramkę?
Słucham?
Czy rzut od...
Nie, rzut, rzut w kierunku bramki, tak. Strzał ma być. Jak nie ma strzału, to jest skucha i...
To znaczy widzę, że teraz już od nowa się liczy czas.
No. Tak, tak, tak. No.
siedem.
Teraz muszą łony.
Tak. Sebastian Karłowski wykluczony.
A, a...
Jest to trzecie przewinienie tego zawodnika.
To nasz, czy to nie nasz?
No, no, Skarbowski.
Aha.
Klasyka taka.
Fajnie, jeszcze tutaj bram... No już.
No.
Już się sypie czwarta tercja, ale druga i trzecia była bardzo wyrównana.
Numer pięć. Piotr Kozakiewicz zdobył szesnastą bramkę dla zespołu Arkonii Szczecin. Wynik spotkania szesnaście siedem.
No.
Ale brawo! Brawo za rzut! Celny.
Bramka w sumie też ogarnął.
No obronił, obronił, no. Wybił łapkami.
No jak tam się kochają. Topi tego dzieciaka naszego.
<laughs>
Tą dziesiątkę tam. Kto to jedenastka?
On się nie, on się nie da tak łatwo utopić.
Tyło! Go! Co się tu dzieje? No.
No.
Patrz, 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 patrz co tu się dzieje już, jak zapiernicza.
Widzę, widzę. No ten też zapierni.
No i to jest to, no. To są te kontry. No, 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 dobrze, brawo!
No, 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 dawaj, obroń, no!
Uniemożliwił. Aj, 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 aj.
Nie daj mu! <laughs> Daj temu z siódemką. No.
Patryk jak węgorz elektryczny się bije na tej bramce.
Mm. Ach!
Też jest basen. Tam. To nie jest lustro. Nie, to jest basen. No co to daje?
Numer sześć Patryk Banaszek.
Tam nie ma, tam jest basen, co ty?
Po
Lustro!
Lustro, przecież widać tego
indywidualnej akcji zdobył
No.
bramkarza tam.
siedemnastą bramkę zespołu Arkonii Szczecin.
A może...
Wynik spotkania siedemnaście siedem.
A może drugi mecz tam się odbywa?
Tak. <laughs> No.
Tam nasi wygrywają.
Nie.
Kurna, macie rację. A nie, nie macie. Macie.
No. <laughs> I tam ci tak samo przechodzą po drugiej stronie, nie?
No.
No gdzie tam? No co ty robisz? <laughs> No, to no, nic nie zrobił, łapki w górę. No najlepiej.
<laughs> Niewinny.
Nie wiem, to nie ja byłem pod wodą i go tam trzymałem.
No.
<laughs> No. Po meczu? Nie.
Czas strzału minął chyba, tak?
Nie, no dwadzieścia zaczyna się następny.
Nie, no, no dobra. No! Będzie niebezpiecznie, proszę państwa. <laughs>
No.
Ekstra!
Dawaj!
Numer cztery Dawid.
Rzucaj! Aj, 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 aj. No milimetry. <laughs> Tu Szpakowski był siedem metrów od bramki, no pół metra od słupka. <laughs>
No dawaj, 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 z tym małym masz szansę. Oba takie małe jesteście jakieś.
O, takie małe.
<laughs> No.
A to ten dwójka to jest ten Olek Bajko. A, drugie, a drugi Bajko nie gra chyba.
Nie, nie gra teraz widzę. A on przecież szedł za przewinienia niedawno.
Aha, no tak.
Wrzucili go. W ogóle musiał sobie zejść do szatni Kopina.
Mhm.
No co, w sędziego rzucił?
O, sędzia już się tam bójka wybuchła.
I, I też brawo? <laughs>
<laughs>
O matko, jak gorąco. Ile tego meczu jeszcze?
Co, teraz utrudnienie, że bez piłki grają?
Minuta. Tak.
A już teraz nie ma drugiego sędziego, nie? Nie ma. Chyba że on gdzieś przeszedł przed chwilą, ale tam nie ma.
No to tu nie, to jeden tu chodzi, tylko ta, no.
Ale drugi chodził tam.
No, no właśnie, tamten, tamten za, za bardzo ciągnął za nimi i były takie wyniki, teraz są lepsze <laughs> wyniki. To. Lepsza skuteczność jest u chłopaków.
No.
Aj, aj, aj.
Się chłopaki przytulają.
<laughs> Lubią najwyraźniej. Czułości potrzebują. Nie.
Ostatnia minuta gry.
No już, trzy szybkie i tuk, tuk, tuk.
No już, no.
<laughs>
Ale nie trzy szybkie w tamtą stronę. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dasz sobie.
No tu też walka się, ojej.
To... <laughs> Dawaj!
O Boże.
Gdzie? Zostaw ten
Moja mama jakby to była, to by się pewnie w tym momencie zapytała,
karny.
a po co oni tak pływają?
Nie.
Nie, myślałam. <laughs>
A co, chce im się?
<laughs> Patrz, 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 gonią oba, a piłka z tyłu została.
Dawaj!
Ekstra!
Lutuj!
Dawaj!
Gola nie ma niestety.
Myśmy ich psychicznie wykończyli.
sześć sekund.
To już chyba nie powinni wbić, no akcja nie powinna się skończyć. No dawaj, nie ty, nie ty! Koniec.
Dziękujemy, uważam, że i tak dużo, dużo lepszy rewanż był.
Tak, dobrze było. Brawa, dla naszych też.
Brawo Orka!
Wszystkim chłopakom należy się porządna butelka wody.
Brawo Orka.
Starali się jak mogli.
Prysznic.
I co jeszcze?
Co?
Jajco.
Co to jest?
No nagrywanie.
Jingle.
Pa, parę słów dla Orki. Piotr, szybciutko.
Patryk nie